Legion Ciemności. Legion Ciemności jest wcielonym złem i mrokiem. Apostołowie Ciemności od niepamiętnych czasów poszukiwali dostępu do naszego świata. Czekali na chwilę, gdy będą mogli rozpocząć mroczną krucjatę skierowaną przeciwko ludzkości. To właśnie ludzie zbudzili grozę uśpioną na 10. planecie, Neronie. Odnaleźli na nim nieziemskie budowle i pieczęcie. Kierowani zdradzieckimi podszeptami mrocznej harmonii, uwolnili ciemność z jej starożytnych węzłów. Otworzyli wrota, przez które mroczna dusza wkroczyła do naszych światów. Wkrótce ludzie o słabej woli i ci, których skaził mrok, ulegli pokusie wielkiej ciemności. Mrok żywił się zdeprawowanymi myślami i uczuciami ludzi i trzeba przyznać, że głód mu nie groził. Moc ludzkich umysłów dała mrocznej duszy niezbędną jej energię. Wkrótce więc narodził się pierwszy apostoł Ilian, władczyni mroku. Pod jej kierunkiem mroczna harmonia zaatakowała światy ludzkości i położyła fundamenty pod mającą wkrótce nastać erę ciemności.